Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 sedno zamieszania. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 lutego.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, dziś jesteśmy na G4Skinsie, na którym będziemy sprawdzać, czy nowe skrzyneczki to jest hit czy kit. Zostały dodane na pewno niedawno, bo jeszcze ich nie widziałem. Więc tak, mamy dostępne trzy skrzyneczki. 20 zł, 100 zł i 300. Więc rozstrzał cenowy jest naprawdę dosyć spory. Przejrzyjmy sobie po prostu te trzy skrzyneczki, odpalę sobie je. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, czyli kod WOWKA, który daje wam 5% więcej przy doładowaniu i skrzyneczkę Milspec na start. No i tak, pierwsza skrzyneczka. Slit Storm, skrzyneczka najtańsza, 20 zł. Tutaj możemy się przyjrzeć i co widzimy na sam starcik. Na pewno widzimy trzy koski. Takie. Tutaj widzimy Gaila, dosyć nietypowego, pięknego uspika widzimy. Kajmana. No i tutaj idzie no w dół, coraz idzie to w dół, ale nadal jest naprawdę dobrze, jest cały czas dobrze, dobrze, dobrze i tutaj powiedzmy, że jest no nadal dobrze, nie no 20 zł kosztuje skrzynka nadal, ej, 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 ej! Nie, czyżby to była skrzyneczka tylko jednej straty? Tak jest, tak jest, to jest skrzyneczka tylko jedna strata. Jedynie ten mak jest tutaj złym skinem, więc otworzymy sobie na start takie dwie skrzyneczki, no i zobaczymy, jak to, słuchajcie, działa, jak to się tam prezentuje. Oj, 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 niestety dwa magi na starcie, kurde, lipa. Lipa z tymi dwoma magami. Miałem nadzieję, że wypadnie może coś troszeczkę innego i tutaj będzie już 5-7. No ale też to nie jest jakiś najlepszy traf. Nadal myślę, że mamy szansę coś lepszego zdobyć w tej skrzyneczce. Bardzo podoba mi się po prostu ta skrzyneczka. Podoba mi się ta skrzyneczka, nie wiem, czy coś się w niej trafię, ale sam zamysł bardzo, bardzo mi się podoba. Na pewno, żeby... O, będzie Neon Noir Tech. No i to jest mega, to jest naprawdę mega otwarcie. Jak możecie zobaczyć, nie no, totalny sztos. Nie no, nic więcej nie powiem, totalny sztos. Nie, mega to poszło, więc Neon Noira sobie zostawimy, niech on sobie tutaj leży. Więc mamy już pierwsze super otwarcie, tak jak mówiłem, skrzyneczka mi się jeszcze bardziej w sumie teraz podoba po tym trafie, który teraz się pojawił. Druga skrzyneczka, stuwa, więc to jest 5 razy tyle, co ta skrzyneczka najtańsza. Widzimy na pewno tutaj Bayoneta, widzimy tutaj Huntsman Knife'a Slaughtera i Tiger Tootha, Gut Knife'a, Akacza Fuel Injectora, Gut Knife'a, no jest dużo kosek, bo są aż 4.
Fuel Injectorek, Battle Scarred, bo Battle Scarred, ale nadal to jest Fuel Injector, więc przepotężny skin. Gamma Doppler, Gloczek, mega fajny. Asimowek, też tylko Battle Scarred, no ale Asimowek. I co, też to wygląda? Tak, też tylko jedna strata. Super, podobają mi się te skrzynie. Po prostu nowość, to tak możemy to nazwać nowość mojej ulubionej kategorii, najlepszej na G4Skinsie, czyli tylko jedna strata. Klikamy sobie pierwsze otwarcie, miejmy nadzieję, że od pierwszego otwarcia skrzynia dobrze się zaprezentuje. Jest Legion of Anubis, czyli podejrzewam, że dolna półeczka, ale zawsze jest to dobry skin, a nie ten zły. Kolejne otwarcie, znowu co ciekawe, Legion of Anubis tutaj nam wypada. Ej, ja pierdzielę, co ja gadam.
Żeby wygrać Paysafe Carda, napisz, jaki jest twój ulubiony napój gazowany i liczbę od 4 do 8.
Co ja gadam za głupoty? Pomyliło mi się, że ta skrzyneczka kosztuje 20 zł. Przed chwilą otwieraliśmy skrzynię za 20 zł. To jest ciągle ten failowy skin. Ja pierdzielę, nie! Dwa razy pod rząd trafiłem failowego skina, jeszcze się cieszyłem. Guardianik, no to już na pewno nie jest failowy skin. To już na pewno nie jest failowy skin, ale też nie jest najlepszy, więc nadal nie jest to coś, co absolutnie nas interesuje. Nie, no i zielony laminat. No już jest ciekawie. Już jest na pewno ciekawie, a na pewno ciekawiej niż poprzedni. Nadal nie jest to coś, co by mnie interesowało w przypadku tej skrzyneczki. Czekam ciągle na coś ciekawszego i niestety wypada nam Legion of Anubis, więc ostatnia próba, słuchajcie, ostatnia próba, przynajmniej teraz, bo chcę zobaczyć jeszcze tą najmocniejszą możliwą skrzyneczkę, jak właśnie ona się tutaj zaprezentuje. Sprzedajemy, zobaczymy tą najmocniejszą, czekajcie, ona ma 300. O kurde, dobra, myślałem, że 200 przez chwilę. 300. Meduza. No i tutaj Dopplerek, karambicik, karambicik Tiger Tooth, Butterfly, warstwa rdzy, Bayonet Marble Fade. Kurde, ta górna póła, super. Tutaj też jest, znaczy co ja gadam, super, patrzcie, ej, ej, tu jest już inna, ta skrzyneczka już jest inna. Zobaczcie, na przykład ten skin jest już niżej, czekajcie, czekajcie, nie no, to już jest inny typ skrzyneczki. Te dwie pierwsze to jest tylko jedna strata. Ta skrzyneczka to jest w ogóle inny temat, w ogóle inny temat, ale jedną kliknę. Jedno kliknę, zobaczmy, może też coś fajnego by nam poleciało, jak na razie to bardzo mi się podoba skrzynia za 20 zł, ta za stówę i jeszcze okazji nie miała się z dobrej strony pokazać. No i co my tutaj mamy? Kurde, no nasuwało, to się naprawdę nasuwało. Jest, ej, to też jest dobry skin, dobra, super. Zostajesz, dobra, zostajesz z nami. I teraz tak, nie wiem, czy kolejny raz spróbować, nie wiem, czy kolejny raz spróbować, naprawdę jest to mocna skrzynia, ale zobaczcie na te skiny tutaj, z czego zobaczcie na te trzy skiny.
No jest nieciekawie, no nie? Jeśli któryś z nich mi wypadnie, to ja mam totalną lipę, totalną lipę. Aktualnie mamy skiny warte 557 zł, więc sytuacja jest w porządku. No ale takim jednym otwarciem możemy wszystko zepsuć albo rozwalić jednocześnie system. Ale ja to kliknę. Ja to kliknę dla widza. Dla widza klikam i czekam, słuchajcie, na wynik. Proszę! Jest, słuchajcie, kolejny. Może nie bajonet, ale jest to bardzo dobry uspik. Okej, było warto. Było warto. Mamy łącznie skiny warte 955 zł. Mamy jeszcze 237. Za to spróbujemy sobie kliknąć tą skrzyneczkę za stówę. Jeszcze raz, słuchajcie. Dobra, podziękujemy tej skrzyneczce. Mnie ciekawi, czy te skrzyneczki są dostępne na bitwach przede wszystkim, no nie? Bo jest to bardzo ważne. To jest bardzo ważne. Jeśli można, to ja bardzo chętnie. Oczywiście, że są, więc wjeżdżamy, słuchajcie. Wjeżdżamy w bitwy, dajemy sobie 8 skrzyneczek, 8 skrzyneczek, które naprawdę na razie super się pokazują. No i wrzucamy to na 4 graczy. Wiem, że jest mocno, ale też liczba skinów i skiny mogą być też bardzo mocne. Jeśli taką bitwę udałoby się nam zwyciężyć. Czekajcie, sobie tutaj tylko OBS-a trochę przesunę. Nie, tylko kurde, czy ja tak... Dobra, chcę. Chcę tak wjechać, więc chwilę nawet sobie zaczekam na graczy. Mamy jednego przeciwnika, poczekałem te 50 sekund. Minie minuta, no zanim boty dołączą, minie minuta, gracze, wiecie, po kliknięciu guzika, przywołaj boty, nadal jest możliwość dołączenia przez przeciwników, więc to nie jest tak, że ja to klikam i już potem nikt nie może dobić. Nadal mogę dobić, więc Skute Bobo, ja i przeciwnicy. I widzimy tutaj dosyć mocne trafy, ale nie są to najmocniejsze. Mam teraz ja traitorka, ale niestety on też trafia traitorka, więc nie ratuje mnie to. Jest co to jest za gloczek? Co to jest za gloczek? Kurde, on też trafia teraz w miarę dobrego skina. No i jest problem. O, mam szansę podgonić. I podgoniłem, słuchajcie, podgoniłem tutaj trochę. Jak najbardziej. No znowu takie same skiny, nie, no proszę, ja nie chcę z nim takich samych skinów trafiać, bo jeśli tak... No nie ma decimatora. O ja pierdzielę, jeszcze kurde, mocne, mocne. Skute Bobo też trafił dosyć mocnego skina. Zobaczmy, jak to ostatecznie nam się wszystko zaprezentuje. No i Skute Bobo mogło na koniec dogonić, wiecie, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie dogoniło Henry. Patrzcie, jaka mocna bitwa, co to było, słuchajcie. Ta skrzynia ma potencjał, ta skrzynia ma naprawdę gigantyczny wręcz potencjał. I nie wiem, czy nie sprzedać. Dobra, Neon Noira sprzedajemy jeszcze. Sprzedajemy jeszcze Neon Noira. Ja się podejmę jeszcze raz takiej bitwy. Tylko trzy, dobra, może nie takiej, trzyosobowej. No ale też tyle samo skrzynek, bo mamy też 160 zł, więc pójdziemy sobie Nie, czekajcie, to jest 20 zł. O, jest tutaj. Pójdziemy sobie znowu w identyczną liczbę, czyli 8 skrzyneczek, ale tym razem na 3 osoby. No i miejmy nadzieję, że teraz ja to wygram, no nie? Na to naprawdę wielkie nadzieje pokładam, że tym razem to będzie moje zwycięstwo od razu. O kurde, patrzcie, jak szybko to się Ej, znaleźli się przeciwnicy, na tamtą bitwę tyle czasu czekałem. Widocznie, tak jak kurde, ja już to nieraz mówiłem, trójki. Trójki to są trójki, no i jest dużo, dużo więcej chętnych osób, które chciałyby właśnie brać udział w trójeczkach. Co my tutaj mamy, moi drodzy? No coś tam trafiamy, prowadzić nie prowadzimy. Na razie wszystko jest przed nami. Bardzo spokojny początek, zbyt spokojny jak dla mnie. Powinno się to troszeczkę rozkręcić. Franek, no ma dwa skiny już. No ale nadal jest to zdecydowanie za słabo jak na tak mocną bitwę, którą aktualnie widzimy. Franek sypie skinami jak szalony. Żeby się nie zdziwił, że ja teraz dropnę koskę, no to wtedy by, kurde, bym go rozwalił, no nie? I by był winek, więc kurde może, no nie, no Franek sypie, dobra. To jest raczej zwycięstwo Franka, chyba że w tym momencie nie, no nie trafiam nic. Patrzcie, jak Franek sypał skinami, to jest po prostu chore, ile on tych skinów tutaj nasypał. Zbyt dużego wina w sumie też nie ma, no bo nam zbytnio nie poszło. No, ale tak to by wyglądało. No i co, widzowie, pamiętajcie o evencie na G4 Skinsie. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.